No, a powiedz mi jeszcze, jak tam z dziewczynami?
No, mam taką panią, która kiedyś była moją kochanką, teraz mąż i zmarł. Znowu się do mnie przystała jak pijawica. No, troszkę mnie sponsoruje. Mam i drugą, którą mogę używać kolko godno, jak to się mówi po rusku.
Taki światowy jesteś, widzę.
I coś tam wystarczy zawsze, coś wystarczy, no. Jak mam tylko chwilę, to wybierę się za panią.
A jak tam, powiedz mi, z napojami?
A, napoje, napoje to normalnie. F szesnaście, jak zwykle, ewentualnie naleweczka. Ja psoków dużo nie piję. Od czasu do czasu, jak już w wieku, to jednego. A tak to F szesnaście i nalewka.
O. A w czasie wolnym co robisz?
W czasie wolnym siadam se na ławeczce, przelewam trunek do plastika, podlewam Coca-Colą i patrzę się, jak ludzie sobie chodzą. Ten mi mówi dzień dobry, ja temu mówię dzień dobry też, czy pani, czy panu.
A możesz nam coś zaśpiewać?
Ojej, ojej, ojej. Ty księżyc na niebie, do ciebie na niebie. Piękna byłaś jak róży kwiat. Dalej słów nie pamiętam. Musiałbym to sobie
Wystarczy, wystarczy, spoko.
tak.
Jasne.
No.
Jeszcze chciałbyś coś powiedzieć?
A jeszcze bym chciał powiedzieć to, że mamy ładną pogodę, liście opadną, zaczną się śniegi i wtedy dopiero polecimy na narty. Znaczy na górki małogórki. Tam zawsze się szarżuje.
Czyli ogólnie mówisz, że jest dobrze.
A, y, zależy, zla, zależy dla kogo.
Podoba ci się w Polsce?
Dla niektórych jest bardzo źle, dla niektórych tak średnio, a niektórzy żyją sobie jak pączek w maśle.
A ty?
Ja nie narzekam, nie narzekam, nie narzekam.
Czyli w Polsce dobrze jest.
No, nie zupełnie, nie zupełnie. Oj, nie zupełnie, nie zupełnie. <laughs> Zmienia się to wszystko jak w kalejdoskopie. Jak nie Donald Tusk, to bracia, co ukradli księżyc.
To jeszcze tak na zakończenie coś powiedz.
A na zakończenie powiem, wczoraj wypowiedź pana Wałęsy słyszałem. Tylko że on to ma po to wszystkiego dosyć, znaczy się dosyć tej polityki.
Chcesz, kogo, chcesz kogoś pozdrowić?
A chciałbym pozdrowić y, y, swoją siostrzenicę Kasię, jej męża Mariusza i Kubę, ich syna. I chciałbym pozdrowić tych wszystkich, co mądrze myślą, bo i pracują. A